Już? Możemy? Dobra. Dzień dobry Państwu. Mimo tych niesprzyjających warunków, ale konferencja będzie na pewno tematem gorącym. Witam na konferencji prasowej. Jak zwykle mam problem Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Lewicy. W dniu dzisiejszym będą uczestniczą w naszej konferencji pani posłanka Paulina Matysiak, bardzo związana z transportem, który jest dzisiejszym tematem, przewodnicząca Parlamentarnego Zespołu do spraw walki z wykluczeniem transportowym i wiceprzewodnicząca Komisji Infrastruktury. Jest Bartosz Grucela, nasz kandydat na prezydenta, członek Zarządu Krajowego Partii Razem. Są członkowie, kandydaci, którzy dzisiaj będą, będą też referować sprawy transportu. Cezary Kowalewski, witam. I jest Ryszard Kuć.
Jestem tutaj.
Witam. Także zaczynamy. Bardzo proszę.
Dzień dobry. To jeszcze raz. Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mam szansę odwiedzić Olsztyn i spotkać się tutaj między innymi z Bartoszem Grucelą, osobą, która w kwestiach transportowych od dawna mi pomagała, także w poprzedniej kadencji Sejmu i tematach, które były związane tutaj z województwem warmińsko-mazurskim, ale nie tylko, także szerzej związanych z szeroko rozumianym transportem autobusowym czy kolejowym. Od razu się przyznam, że jestem pierwszy raz dzisiaj na tej stacji Olsztyn Śródmieście. Do tej pory zawsze wysiadałam albo na stacji Olsztyn Główny, albo na Olsztyn Zachodni i mam nadzieję, że niedługo będzie z tej stacji można o wiele lepiej korzystać i mieszkańcy Olsztyna także z niej będą mogli dojechać w różne miejsca. O tym więcej opowie i sam Bartosz, kandydat na prezydenta, ale też kandydaci do Rady Miejskiej tutaj w Olsztynie. To, co jest ważne, to to, że w końcu temat transportu i problem walki z wykluczeniem transportowym faktycznie wybrzmiewa we wszystkich miejscowościach. Podnosi go też głośno Lewica, dla której wysoka jakość usług publicznych jest niezwykle istotna, bo transport to taka podstawowa usługa, która gwarantuje nam dostęp do innych usług publicznych. Możemy dojechać do pracy, ale możemy też dojechać do szkoły, do wymarzonej szkoły. To bolączka głównie młodych osób, którzy, które zaczynają szkołę średnią i nie zawsze mogą tę szkołę wybrać ze względu na ich zainteresowania, na interesujący ich profil. Bardzo często wybierają tę szkołę patrząc na ten aspekt transportowy, czyli tam, gdzie zwyczajnie mogą ich dowieść rodzice.
Bo tam, gdzie chcieliby się uczyć, autobusu nie ma, kolei nie ma i to powinno się zmienić. Ale dobry transport to też możliwość skorzystania z naszego prawa do ochrony zdrowia, możliwość dojechania do lekarza specjalisty, ale także skorzystania z oferty kulturalnej, z której przecież i mieszkańcy miejscowości wokół Olsztyna, ale sami mieszkańcy Olsztyna chcą skorzystać i o tym więcej opowie już Bartosz, oddaję mu głos. Serdecznie polecam w tych wyborach już za kilka dni, siódmego kwietnia, zagłosować na Komitet Lewicy, oddać głos na osoby, które, którym naprawdę na sercu leży to, żeby ta jakość usług publicznych się poprawiła, żeby można było tutaj godnie, normalnie żyć, a to może zapewnić transport. Ja, ja pomogę.
Potrafimy naprawiać też mikrofony tak. Na bieżąco. Dzień dobry Państwu, dziękujemy za, za, za Państwa przyjście. W, dzisiaj w jednym z naszych tematów konferencji jest właśnie dział poświęcony lepszemu transportowi. O niektórych pomysłach już też mogli Państwo przeczytać w, na w Facebooku, na stronie internetowej. O niektórych pomysłach już wcześniej mówiliśmy. Mówiliśmy o, o pomyśle biletu na sportowo, czyli żeby była bilet na wydarzenie kulturalne, na, na mecz, upoważniał również do przejazdu komunikacji publiczną. Mówiliśmy o, w, o obniżce cen biletów, wprowadzeniu biletów piętnastominutowych za dwa złote w Olsztynie. Dzisiaj do tego pakietu transportowego chcemy dodać też ważną, ważną rzecz, czyli utworzenie Olsztyńskiej Kolei Miejskiej. O tym wielokrotnie o tym wspominaliśmy, wielokrotnie w ciągu ostatnich lat mówiliśmy, żeby, że warto wykorzystać te perony, te e, przystanki kolejowe, które powstały w ostatnich latach, do tego, żeby uruchomić sprawny i dobry transport. W, niech konkurenci chcą budować wielką ulicę, autostradę w formacie, drogę w formacie A cztery w kierunku Jonkowa, by zaprosić mieszkańców podolsztyńskich gmin. I to raz, że droga może być szkodliwa dla środowiska, dwa, w, nie rozwiąże problemów komunikacyjnych. My mamy propozycję, którą możemy dać od razu tu i teraz. Uruchommy Olsztyńską Kolej Miejską, która może ruszyć w, już w, w ciągu najbliższego roku. Wystarczy pewnego porozumienia politycznego na wojewódzkim, samorządowym szczeblu. I kolej, kolej regionalna mogłaby jeździć między stacją Jonkowo a stacją Olsztyn Główny, czy nawet stacją Barczewo w takcie piętnastominutowym, po prostu dojeżdżać i zabierać pasażerów. Odciążyłaby w zakorkowaną ulicę Bałtycką, zakorkowaną ulicą Artyleryjską, zachęciłaby do skorzystania alternatywnego środka transportu. Oczywiście Nowa Bałtycka warto było, żeby powstała w formacie takim, który będzie adekwatny do do tego, do przepustowości drogi, a niekoniecznie w formacie A cztery. Oprócz tego mamy fajne pomysły dotyczące nowej siatki połączeń autobusów nocnych, wprowadzenia w, również w jednego biletu na wszystko. Mamy tutaj działający, ustawiony na tym przystanku biletomat, przy wejściu biletomat tam, który obsługuje i zarówno może obsługuje zarówno i bilety komunikacji miejskiej, bilety P K P, ale problem jest tylko taki, że na P K P potrzebują osobny bilet i na komunikację miejską potrzebują osobny bilet. Chcielibyśmy jeden bilet na wszystko, by jak, naj, jak najbardziej usprawnić tą nasze poruszanie się komunikacją publiczną w mieście i również skorzystanie z tej szybkiej kolei miejskiej, kolei aglomeracyjnej, którą możemy zrobić bardzo łatwo i szybko. Są z nami eksperci, na pewno zaraz Ryszard też zabierze głos odnośnie pewnych wizji, jak to mogło funkcjonować. Finansowanie mogło być pozyskane z funduszu kolejowego. Dzisiaj rozmawialiśmy z posłanką, która mówiła, że są planowane zmiany odnośnie funduszu kolejowego, tak żeby również na poziomie gmin można było w, z takich środków korzystać, by uruchomić um, komunikację kolejową na poziomie w, chociażby takim aglomeracyjnym, jak u nas w Olsztynie. Teraz poproszę Cezarego Kowalewskiego, naszą jedynkę z okręgu pierwszego, czyli właśnie z tych osiedli, gdzie ta kolej byłaby dobrym rozwiązaniem na zapewnienie sprawnego i alternatywnego dojazdu do miasta.
O, bardzo dziękuję. Dzień dobry, Olsztyn. Wykluczenie komunikacyjne ma bardzo różne i brzydkie z reguły oblicza. Z miejsca, w którym się w tej chwili znajdujemy, do Gutkowa jest siedem kilometrów. Bez wykorzystania możliwości, które nam daje kolej, to co Bartek powiedział, Nowobałtycka musi powstać, ale po co będzie ona miała powstawać, skoro będziemy po prostu szybciej dojedziemy na, do, do ronda ofiar katastrofy smoleńskiej, żeby tam stać dalej w korku. Musimy wykorzystać dalej te, te funkcjonalności, które nam daje kolej i oczywistym jest, że najbezpieczniejsze, poza tym kolej daje nam możliwości takie jak możemy zabrać ze sobą rower chociażby do tego, do tego tram, tramwaju, czy też kole, szybkiej kolei miejskiej. E, oczywiście nie stoimy w korkach. Możemy przejechać e, tym pociągiem również dalej, nie tylko do Śródmieścia, ale również dalej, aż do Barczewa można dojechać. E, teraz oddam głos koledze Ryszardowi Kuć, który, można powiedzieć, zęby zjadł na kolei i opowie o wszystkich, o szczegółach, o szczegółach, o szczegółach, o szczegółach naszych propozycji.
Proszę, jeszcze mam. Spokojnie, jeszcze mam. Jeszcze,
Dziękuję. Dzięki.
jeszcze mam. Dzień dobry Państwu. Ja bardzo się cieszę, bo jak tu, gdzie stoimy, wszyscy wokół, to efekt mojej ciężkiej pracy od czasu, kiedy powstała koncepcja urządzenia tej, tego przystanku, poprzez Mediacje z osobami, które były odpowiedzialne za cmentarz, które rościły tutaj pewnego rodzaju uwagi. Dzięki temu powstało odzwierciedlenie tego, co było niestety pod tymi garażami po latach świetności Olsztyna za czasów naszego pierwszego burmistrza. Szanowni Państwo, tak jak koledzy powiedzieli, ta kolej, o której mówimy, oczywiście to wymiar aglomeracyjny przede wszystkim. Sama kolej miejska nie rozwiązuje tutaj sytuacji. Próbowaliśmy te rzeczy uzgadniać na szczeblu kolejowym. Niestety, tak jak Państwo widzicie, pociągi, które nas mijały, nie zatrzymują się na stacji Śródmieście, która jest doskonale skomunikowana, jeśli chodzi o połączenie autobusowe dalej z Kortowem, gdzie wielu radnych przez wiele lat żądało, żeby przy Olsztynie Zachodnim urządzić przystanek autobusowy. Tutaj mamy wszystko gotowe. Niestety kwestia negocjacji z koleją, szczególnie z przewoźnikiem Intercity, nie doprowadziła do sukcesu i na bazie uzgodnień Intercity nie było zainteresowane zatrzymywaniem się tutaj. Oczywiście warunki trzeba by było stworzyć troszeczkę inne, perony wtedy trzeba by było wydłużać, no ale kwestia tego, że mm, także tabor, który nas mijał, długością odpowiada temu peronowi, czterysta metrów w zupełności wystarcza dla składu pojazdów, które, którymi dysponuje Intercity. Chcielibyśmy oczywiście skorzystać z możliwości takiej, żeby połączyć ten obwarzanek Olsztyna, że w tej chwili mamy około zarejestrowanych około, około stu trzydziestu pojazd-, stu trzydziestu tysięcy pojazdów, samych olsztyniaków. Jeżeli dodamy do tego osiem tysięcy mieszkańców Jonkowa, osiem tysięcy Barczewa, Nikielkowa, tysiąc siedemset bodajże, dwanaście tysięcy Stawig-, Stawigudy, chyba dwanaście tysięcy także, także Dywit, no to daje nam to obraz, co się dzieje w Olsztynie, jeśli chodzi o godziny szczytu i ilość samochodów. Te sto trzydzieści tysięcy na sto, stu pięćdziesięciu, chyba trzy tysiące mieszkańców, to i tak duży wymiar, bo wychodzi z obliczeń, że dorosły człowiek w Olsztynie, mieszkaniec, ma dwa pojazdy. Jest to rozwiązanie oczywiście dla tych ludzi, którzy zdecydują się porzucić samochód dla celów ekologicznego transportu i jak gdyby upiększenia naszego miasta, dania mu tego świeżego oddechu. Na ile świadomość ludzka i na ile gotowość do tego, żeby chronić nasze środowisko i, i, i jak gdyby czerpać z tego, co wokół nas zielonego jeszcze.
To już zależy od mieszkańców, od państwa, od naszych wyborców. Mamy nadzieję, że i staramy się przekonywać na każdych spotkaniach, tak jak tutaj nasz kandydat Bartosz powiedział, e, jesteśmy gotowi rozmawiać, jesteśmy gotowi przy wsparciu pani poseł e, zabiegać o dodatkowe dofinansowanie. Jest kwestia tylko woli, woli wójtów, porozumienia z wójtami i oczywiście władzami powiatu lub marszałka, w zależności od tego, ile, ile, ile osób, jak gdyby ile jednostek terytorialnie będzie związanych z tą koleją aglomeracyjną. Myślę, że, że to na tyle.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Trochę pada. <laughs> Nie to, że zniechęcam.
Troszeczkę. Zaraz przestanie.
Okej, to dziękujemy w takim wypadku bardzo.
Dziękujemy.
Liczyliśmy na okienko.